Pszenica ozima jest najważniejszym zbożem w Polsce i nie tylko, w całej Europie. Zbożem, które, jeżeli chodzi o nasz kraj, jest numerem jeden zarówno gospodarczo, jak i zajmuje największy areał w strukturze zasiewów. Jak w takim razie wygląda nowoczesna hodowla pszenicy ozimej? Jakie są najważniejsze kierunki i strategie właśnie w procesie hodowlanym? Będziemy mieli przyjemność porozmawiania na ten temat z doktorem Przemysławem Matysikiem z hodowli roślin Strzelce, dyrektorem pionu hodowli. Jak na tym tle również wypada najmłodsze dziecko hodowlane właśnie z hodowli roślin Strzelce, odmiana Impresja. Zobaczmy, zapraszam Państwa. Witam, Przemku.
Witam, Marcinie.
Cześć, słuchaj, w hodowli roślin Strzelce jesteś dyrektorem pionu hodowli, głównym hodowcą, jeżeli chodzi o zboża i nie tylko. Spod Twojej ręki i Twojego zespołu wyszło wiele znakomitych odmian, z których korzystają rolnicy w Polsce i nie tylko. Jak mógłbyś nam przybliżyć kierunki hodowli, strategię, na czym się dzisiaj nowoczesna hodowla koncentruje, jeżeli chodzi o właśnie pszenicę ozimą?
Witam serdecznie. My musimy przewidywać to, co będzie ważne za kilka, 8, 10 lat ważne na rynku. Ale są pewne cechy strategiczne, których musimy się trzymać. I takim na pewno jest potencjał plonowania, zimotrwałość, odporność na choroby oraz jakość. To są kluczowe cechy w hodowli, ale później w uprawie pszenicy ozimej i generalnie zbóż. Pod względem zimotrwałości staramy się trzymać dobry poziom, to znaczy nasza genetyka powinna być przystosowana do warunkach uprawowych Polski albo patrząc szerzej centralnej Europy, Czech, Słowacji, krajów bałtyckich. Testujemy nasze materiały także na wschodzie, na Białorusi czy na Ukrainie i tam nie mają problemów z zimowaniem, z utrzymywaniem tej cechy. Więc patrząc na strategię i nasze odmiany, to przynajmniej ta zimotrwałość 4, czyli przyzwoita, powinna być zachowana. Staramy się otrzymywać odmiany, formy, genotypy, które Dobrze spisują się w kraju, czyli są tolerancyjne na okresowe susze, znoszą uprawę na glebie mozaikowatej bądź słabszej, są hodowane tutaj w Polsce właśnie na takich glebach, nie są hodowane na glebach w warunkach gigantycznego potencjału plonowania, czyli pierwsza, druga klasa i opady rzędu 800 mm. Tutaj są hodowane, gdzie średnia z wielolecia w centralnej Polsce wynosi 450 do 500 mm deszczu rocznie. I staramy się utrzymywać ten potencjał plonowania niezależnie od lokalizacji, czy na północy, centrum, czy na południu. Bardzo istotną kwestią, szczególnie teraz w warunkach zmieniającego się klimatu, nowych ras, patogenów chorobotwórczych, ale także zmieniających się przepisów, ograniczeń w stosowaniu tej chemii, tak zwanej strategii Unii Europejskiej Zielonego Ładu, no, na czoło wysuwa się hodowla odpornościowa. I tutaj cały czas ścigamy się z naturą, ale tu staramy się wprowadzać nowe geny odporności, które służyły później rolnikowi w produkcji. Oczywiście jako ten czwarty fundament hodowli pszenicy to jest jakość, przede wszystkim jakość skupowa, czyli te podstawowe parametry masa hektolitra, białko, gluten, liczba opadania, ale też dalej dla przemysłu, czyli właściwości reologiczne, ciasta, mąki, tak aby no, odmiany, produkty spełniały oczekiwania rolników, rynku.
Przemku, wspomniałeś, że hodowla musi być dobre kilka lat do przodu. Ile trwa w takim razie wyhodowanie jednej odmiany pszenicy ozimej?
W przypadku hodowli zbóż ozimych, hodowli populacyjnej, czyli odmian liniowych, średni cykl hodowlany trwa od 8 do 12 lat, w zależności od metody hodowli.
To już nawiązując do jednego z najmłodszych dzieci hodowlanych z waszej hodowli, jak to wyglądało w przypadku właśnie Impresji?
Jeśli chodzi o Impresję, to pochodzi ona z tak zwanej hodowli tradycyjnej, czyli hodowli stosowania metody rodowodowej. I dla niej proces hodowli łącznie z rejestracją zajął 10 lat.
To ogromny okres czasu. W tym roku Impresja wchodzi w rynek, że tak powiem. Natomiast patrząc na to, co mówiłeś o pewnej strategii hodowlanej, tych czterech filarach, jak właśnie ta odmiana wpisuje się w strategię, w te najważniejsze aspekty właśnie, na których się koncentrujecie?
Myślę, no może przyznam nieskromnie, ale no, że o to nam chodziło. Ona łączy te wszystkie elementy, jest jakby kompromisem pomiędzy tymi cechami, najważniejszymi cechami, o których mówiłem, bo tak jak wiemy, no nie ma odmian idealnych. Każda odmiana ma jakiś problem, niedostatek, na rzecz, którą należy może zwrócić szczególnie uwagę. Ale jeśli chodzi o Impresję, to myślę, że stabilność, potencjał plonowania w połączeniu z wyjątkową w tej chwili zimotrwałością, bo obserwując rynek, patrząc na to, co idzie powiedzmy od dołu, no to nie będzie albo będzie bardzo mało, albo patrząc nawet na klimat czy brak tych zim, będzie bardzo mało tych odmian, które mają tak dobrą zimotrwałość. Dla mnie to jest ocena około 5,5-6, więc bardzo dobra zimotrwałość w połączeniu z bardzo dobrymi, jeśli nie wybitnymi parametrami jakościowymi, bo dla tych podstawowych, najważniejszych parametrów w hodowli, na które zwracamy uwagę, to jest klasa E. Jeśli chodzi o odporność na choroby, to Impresja jest wyważoną odmianą, to znaczy dla większości chorób posiada odporność poziomą, czyli odporność bardziej stabilną, mniej zależną od warunków środowiskowych czy zmieniających się ras. Bo mamy przykłady, czy mieliśmy nawet w naszej hodowli przykłady, gdzie odmiana na początku, gdy wchodziła do uprawy, charakteryzowała się bardzo dobrą odpornością na mączniaka, rdzę, na te patogeny, a w momencie, gdy trafiła na szersze spektrum uprawy, odporność została przełamana, bo była warunkowana jednym genem. To jest tak zwana odporność pionowa. Odporność pozioma to mamy tolerancję warunkowaną obecnością kilku genów o mniejszych efektach. I to jest w jej przypadku, jeśli chodzi o rdzę brunatną, jeśli chodzi o rdzę żółtą czy mączniaka.
Jesteśmy w zasadzie w okresie wykonywania zabiegów T1 skierowanych przede wszystkim na choroby podstawy źdźbła i dolnych liści, natomiast choroby podstawy źdźbła, jak tutaj byś ocenił właśnie Impresję?
Jeśli chodzi o Impresję, to zachowuje się pod względem oceny na kompleks chorób źdźbła w sposób bardzo dobry. Jest jedną z lepszych naszych odmian pod względem tego parametru. To później przekłada się na jej bardzo dobrą tolerancję na wyleganie. Praktycznie od tych 10 lat, 11, no od tych 12 lat, gdzie pracujemy z nią, żadnego roku nie było problemu ani z chorobami podstawy źdźbła, ani z mogącym być częściowo z tym związanym wyleganiem.
Przemku, patrząc jak odmiana Impresja wpisuje się w zasadzie w strategię hodowlaną i jakie ma najważniejsze parametry, wydaje mi się, że buduje się obraz bardzo bezpiecznej odmiany, jeżeli chodzi o uprawę. Bezpiecznej pod kątem raz zimotrwałości, tutaj mówiłeś o piątce bądź nawet wyżej, dwa, świetnej tolerancji na podstawowe choroby, które pojawiają się w trakcie rozwoju, trzy, wysokość plonu i przede wszystkim jej parametry. Jest tutaj wszystko tak naprawdę na miejscu. Zobaczmy w takim razie, jak ona wygląda na tym etapie rozwoju i jak zachowuje się tej wiosny. Przemku, co to za miejsce, z którego pobraliśmy tutaj materiał roślinny Impresji?
Jesteśmy w tej chwili na hodowli zachowawczej, czyli najważniejszym miejscu dla reprodukcji odmian. Tutaj jest stąd, tu się produkuje najwyższy stopień elitarny, czyli materiał hodowcy, materiał mateczny, który później jest rozmnażany w gospodarstwie i w stopniu C1 po 4 latach trafia do rolników.
Kiedy był siany tutaj?
Tu akurat sialiśmy po 15 października.
Czyli późniejsze siewy.
To jest w systemie siewu jeden kłos, jeden rząd. Ma to na celu przede wszystkim doczyszczenie genetyczne, fenotypowe odmiany, żeby sprawdzamy z wzorcem, żeby zachowała swoje własności genetyczne, bo na przykład przepylenie, pomimo że pszenica jest samopylna, mogą zaistnieć.
Mhm. Tutaj śmiało możemy powiedzieć, że na mocniejszych źdźbłach faza 31 BBCH, czyli początek już strzelania w źdźbło, pierwsze kolanko. Tak wygląda, jeżeli chodzi o krzewienie odmiany Impresja, mimo późniejszego trochę siewu, zbudowała 3 do 4 źdźbeł, z czego no dwa wiodące, trzeci, dwa, trzy wiodące, trzeci trochę albo czwarty mniejszy. Jak byś ocenił tutaj jej zdolności krzewienia?
Dokładnie. To znaczy myślę, że tutaj nie odbiegają od średniej nowoczesnych odmian. Tutaj w zupełności, tak jak mówisz, 3 czy 4 pędy kłosonośne w produkcji to jest wystarczająco dla tej odmiany do osiągnięcia satysfakcjonujących plonów.
Jesteśmy w zasadzie w terminie zabiegów T1, natomiast parę dni albo tygodni wcześniej były wykonywane zabiegi herbicydowe. Powiedz, jak wygląda sprawa chlorotoluronu i właśnie odmiany Impresja. Czy tutaj prowadziliście badania w tym zakresie?
Na podstawie wieloletnich badań sprawdzaliśmy tą odmianę pod względem tolerancji na chlorotoluron i nie wykazała w żadnym roku przy zastosowaniu do dwukrotności zalecanej dawki środka substancji aktywnej nie wykazała fitotoksyczności.
Czyli pod tym kątem jest bezpieczne również.
Tak, jest bezpieczna.
Przemku, wielkie dzięki za dzisiejsze spotkanie.
Dzięki.
To pierwsza odsłona odmiany Impresja, natomiast nie ostatnia. Zapraszamy Państwa do kolejnego odcinka, który będziemy realizować gdzieś bliżej liścia flagowego. To też taka faza rozwojowa, która no niesie za sobą trochę informacji i będziemy dalej prezentować Państwu właśnie odmianę Impresja i to, co dzieje się w hodowli roślin Strzelce. Zapraszamy.
Dziękuję.